Jeśli wierzysz, że szczęście zależy od bogactwa, sukcesu lub aprobaty innych, oddajesz kontrolę nad swoją radością siłom zewnętrznym. Będziesz unosić się i opadać niczym statek zdany na łaskę fal. Jeśli jednak pragniesz być szczęśliwy w każdej sytuacji, musisz zbudować szczęście od wewnątrz, tam, gdzie żadna burza go nie naruszy. Jeśli chcesz być szczęśliwy w każdej sytuacji, zastosuj się do poniższych zasad. jeden. Przekształcaj każde wyzwanie w okazję, mimo to nie przeklinał swojego losu. Zamiast tego napisał: to, co stoi na przeszkodzie, staje się drogą. Każda trudność to paliwo dla twojej siły. Każde cierpienie to test twojego charakteru. Jeśli stracisz coś cennego, zapytaj, czy moje szczęście było z tym związane? Jeśli tak, być może ulokowałeś je w niewłaściwym miejscu. Jeśli ktoś cię obrazi, czy naprawdę tracisz swoją wartość, czy tylko w jego oczach? Każda sytuacja, nawet ta bolesna, niesie ze sobą lekcję, a gdy ją odnajdziesz, przemienisz cierpienie w mądrość. Drugie. Opanuj sztukę kontroli. Jedna z najważniejszych nauk stoicyzmu pochodzi od Epikteta. Szczęście i wolność zaczynają się od jasnego zrozumienia jednej zasady. Niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie. Większość ludzi jest nieszczęśliwa, ponieważ próbują kontrolować to, czego nie da się kontrolować. Chcą, by świat działał według ich woli. Chcą, by inni zachowywali się tak, jak oczekują. Chcą, by życie było zawsze sprawiedliwe. Ale życie tak nie działa. Jeśli poświęcasz swoją energię na walkę z rzeczywistością, domagając się, by była inna, zawsze będziesz sfrustrowany. Ale jeśli skupisz się na tym, co możesz kontrolować, na swoim nastawieniu, działaniach i sposobie myślenia, odnajdziesz spokój i szczęście nawet w trudnych sytuacjach. Trzecia. Porzuć iluzję trwałości. Wszystko w życiu jest tymczasowe. Twoje radości, smutki, nawet twoje istnienie. Seneka przypomina nam, cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Wiele naszych lęków dotyczy rzeczy, które się jeszcze nie wydarzyły. Wiele naszych żalów dotyczy tego, co już nie istnieje. Prawdziwe szczęście pochodzi z przyjęcia chwili obecnej i zrozumienia, że nic nie trwa wiecznie. Ani ból, ani przyjemność. Kiedy w pełni zaakceptujesz nietrwałość życia, odnajdziesz spokój w każdej sytuacji, ponieważ przestaniesz bać się tego, co nadejdzie.
Czwarty. Żyj według cnoty, nie okoliczności. Jeśli chcesz być szczęśliwy, nie pytaj, czego chcę, ale raczej, kim chcę być. Bogactwo może zostać utracone, status może zniknąć, ale twoja uczciwość, dobroć i mądrość, te są zawsze w twoim zasięgu. Człowiek, który buduje swoje szczęście na rzeczach zewnętrznych, jest jak ten, który buduje dom na piasku. Ale ten, kto opiera je na cnocie, mądrości i dyscyplinie, buduje je na skale. Piąta wdzięczność. Klucz do zadowolenia. Masz powietrze w płucach, masz oczy, by widzieć świat, masz ten dzień. A jednak jak często bierzemy to za pewnik? Zamiast narzekać na to, czego brakuje, świętuj to, co już masz. Każdy oddech to dar. Każda chwila to szansa, by żyć, uczyć się i rozwijać. Człowiek, który ciągle pragnie więcej, nigdy nie będzie usatysfakcjonowany. Ale ten, kto dostrzega bogactwo w tym, co już posiada, zawsze jest bogaty. Szczęście nie jest ci dane. To coś, co wybierasz, chwila po chwili. Świat będzie cię testować. Będzie próbował wciągnąć cię w gniew, strach i rozpacz. Ale masz moc, by zdecydować, jak zareagujesz.